Hej, witam wszystkich u siebie na kanale. Jeśli kiedykolwiek mieliście jakiekolwiek problemy z świadomym dobieraniem produktów do pielęgnacji cery, to zrobiłam dla Was ten film. Zanim poruszę temat mojej pielęgnacji cery, czyli zanim pokażę Wam moją naturalną pielęgnację cery, moją rutynę, którą dobierałam przez długi, długi, długi czas, to pomyślałam, że podzielę się z Wami moimi przemyśleniami o moim procesie dobierania kosmetyków i w sumie jest to coś, co może się wszystkim przydać. Jak świadomie dokonywać zakupów, jak świadomie dopasowywać produkty, które są dostępne na rynku do naszego stylu życia. I wiem, że to nie jest jakiś super ważny temat, to nie jest tak ważne jak wyżywienie albo dach nad głową albo wasza kariera. Niemniej jednak jest to coś, co mnie interesuje i jest to temat trudny, bo czy nie jest tak, że dobieranie własnej pięknacji jest trudny. Ja w swoim całym researchu tematu nie znalazłam e, dobrego kompasu, którym mogłam się kierować i może powiem o co chodzi. Mam wrażenie, że coraz trudniej jest dobierać pielęgnację cer, istnieje hype na jakiś produkt, potem tego produktu nie ma, istnieje wielka konkurencja pomiędzy markami, ponieważ Muszą zostać pozostać relewantne, więc nas, nasycają rynek nowymi kolekcjami, nowymi produktami, które wychodzą bardzo często. Rynek jest gęsty i ogólnie panuje taki przesyt informacji. Jest przesyt informacji, przez co trudno się w tym połapać, i jak jest przesyt informacji, to co robimy automatycznie się zamrażamy, wyłączamy się, przynajmniej. Wiem, że ja tak mam. I często nawet nie wiemy komu ufać. Nawet gdy już mamy te pieniądze, to nadal nie wiemy w co zainwestować. Więc czerpiąc ze swojego własnego doświadczenia, długiej podróży, dobierania świadomych produktów do pielęgnacji CERY, postanowiłam stworzyć właśnie ten kompas, ten przewodnik do świadomych zakupów. I zamiast skanować to wszystko, co jest dostępne, spojrzymy do wewnątrz. Wewnątrz siebie. Feeling awkward. I oczywiście nie traktujcie tego przewodnika jako prawdy ostatecznej. Właściwie wszystkiego, co jest w internecie, nie powinniście tak traktować, ale tylko jako pomocnik do podejmowania lepszych decyzji. Tak. I wiadomo, pielęgnacja cery to nie jest najważniejsza sprawa w życiu. Wiem to. Ale zadając sobie kilka kluczowych pytań, jesteśmy w stanie zaoszczędzić pieniądze, jesteśmy w stanie uniknąć spontanicznych, nietrafionych zakupów, które są po prostu niepotrzebne, sprawiają, że czujemy się gorzej, są, są niepotrzebne w ogóle dla całego świata i środowiska i pomogą określić nam to, co dla nas najważniejsze. I dodam jeszcze, że mam do rozdania taki pakiet maseczek, które zostały mi jeszcze z moich ostatnich czystek. Makijażowo-kosmetycznych, więc jeśli chcecie go zgarnąć, to zapraszam Was do siebie na Instagrama. Tam, pod postem związanym z tym filmem, będziecie mogli te maseczki utrzymać. Ok, więc co warto rozważyć przed takimi zakupami? Pierwszy krok, może jest najcięższy, pierwsze pytanie, które warto sobie zadać, to jak. Ważna jest dla Ciebie rutyna pielęgnacji cery. Jak ważna jest dla Ciebie pięgnacja cery? Czy daje Ci jakiekolwiek poczucie satysfakcji? Czy używanie tego, poświęcanie się temu sprawia Ci jakąkolwiek przyjemność? Czy przyjemność sprawia Ci powolne wklepywanie dokładne każdego produktu? Czy może na odwrót? Czy może satysfakcję czerpiesz z tego, że masz właśnie tych kilka... Niezawodnych produktów, których się trzymasz, i to, że oszczędzasz czas, jest dla Ciebie największym plusem. I czy jeśli coś jest nieskuteczne dla Ciebie, to czy masz możliwość, żeby pozbyć się tego produktu, czy jesteś raczej tą osobą, która zużyje wszystko do końca i podejmie następnym razem lepszą decyzję? I te pytania na pewno pomogą wstępnie nakierować Cię na ilość produktów, które uważasz w ogóle za rozsądną, żeby posiadać, na ilość produktów którym zmieszczą się u Ciebie w łazience lub w lodówce. Są takie rzeczy, które się trzyma w lodówce do twarzy. Właśnie ile miejsca możesz przeznaczyć na te produkty, czy chcesz je widzieć, czy chcesz je mieć na widoku. I te pytania pomogą nakierować Cię też na to, jakie masz w ogóle tak szczerze, jakie masz wymagania wobec siebie samej. Drugi aspekt, który pomoże dokonywać lepszych decyzji to czas. Inwestycja czasu. Ile czasu chcesz tak fizycznie, naprawdę, spędzać na pielęgnacji twarzy? Czy jest to 5 minut, 10 minut, 20 minut? Ile czasu chcesz inwestować w uczenie się o pielęgnacji twarzy, czy czytanie na ten temat, czytanie literatury, czy książek, czy blogów, czy wideoblogów, czy oglądanie YouTube'a, czy czytanie wideoblogów, czy powiedziałam te słowa. Wiecie o co chodzi. Czy lubisz czytać o nowościach? Czy chcesz poświęcać czas temu właśnie, żeby się edukować w tym temacie, żeby wiedzieć więcej co jest na rynku dostępne, co jest ważne na rynku w tym momencie, co jest nowe na rynku, co jest spławę na rynku i czy masz czas i chęci na testowanie nowych produktów, czy chcesz pozostać przy swoich stałych produktach. Ja na przykład wiem, że zainwestowałam więcej czasu i energii w wiedzę o rutynie pielęgnacji niż pewnie przeciętny człowiek, ale przez to, że ten temat mnie bardzo interesuje, to znalazłam kilka wiarygodnych źródeł, których się trzymam od lat i śledzę i chcę poznawać nowe blogi, które powstają, bo przez to, że rynek się trochę zmienia, zmieniają się też ludzie, którzy o tym piszą, więc to wszystko jest dla mnie mega ciekawe, ale wiem, że te, te, to nie jest pasja, którą ktoś może podzielać. I to jest totalnie zrozumiałe, więc warto odpowiedzieć sobie na to pytanie właśnie z czasem. Jak już wiesz mniej więcej, jakie intencje to były kierują i ile czasu chcesz w to zainwestować, no to kolejną rzeczą jest budżet. Pieniądze. Jaką część swojego budżetu jesteś w stanie przeznaczyć na piękne zery? Wydaje mi się, że te właśnie dwa poprzednie punkty będą w stanie bardziej nakierować się na racjonalną odpowiedź, jeśli chodzi o budżet, i. Skąd znajdziesz ten budżet? Czy jest tak, że musisz poświęcić jakąś część budżetu z innych sfer życia, żeby inwestować w piękne acesery? Albo w ogóle nie, albo masz jakąś stałą kwotę, w której chcesz się zmieścić. Te pieniądze muszą pochodzić skądś i Ty je skądś też masz. Uzyskana drogą legalną, mam nadzieję. Bardzo jest też pomyśleć, jeśli jesteś gdzieś tam w szarej strefie budżetu i nie wiesz za bardzo, jak za to się zabrać, to warto pomyśleć na to, gdzie przyoszczędzasz, na co nie wydajesz pieniędzy. Ja na przykład nie wydaję pieniędzy w ogóle na wychodzenie na miasto, na drinki, nie piję alkoholu na mieście, nie, nie kupuję papierosów, więc wiem, że gdzieś tam ten budżet jest jest w miarę elastyczny i zważywszy na to, że uwielbiam inwestować czas i zdobywać nowe informacje i testować nowe produkty, ale powoli, to wiem, że gdzieś tam znajdzie się budżet na, na właśnie na to hobby. A jeśli ktoś kompletnie nie wie, ile pieniędzy może przeznaczyć na pielęgnację CERY, to przeczytałam gdzieś, niestety nie pamiętam gdzie, ale doskonałą wskazówkę, to było x lat temu, jak jeszcze byłam w Londynie, to usłyszałam ten tekst, że tak samo jak inwestujesz w to, że możesz chodzić w butach po ziemi, tak samo powinieneś inwestować to w twarz, więc taką sumę pieniędzy, jaką jesteś w stanie wydać na nową parę butów, to, to tyle przynajmniej powinieneś być w stanie wydać na swoją twarz. Chciałam umieścić tu liście jako taki efekt artystyczny, ale ten liść opadł podczas nagrań. Czy jest to znak? Nie, nie poddaję się. Gramy dalej. Jeszcze inną, inną wskazówkę usłyszałam kiedyś, to ile jesteś w stanie wydać na torebkę. Tylko, że ja mam torebki płócienne, a nadal wydaję trochę większą część budżetu na to, co kładę na twarz. Więc u mnie to się nie sprawdza. Czy te, te rady są dziwne, nie wiem, ale wydaje mi się, że ta, ta z butami brzmi całkiem sensownie. Kolejna rzecz, która bardzo, bardzo nakierowuje w, w świadomym wyborze produktów, to marka, marka! Jak ważna jest dla ciebie filozofia marki. Jak ważna jest dla Ciebie misja marki? Czy się z nią zgadzasz? Czy rezonuje z tobą kiedyś? Kiedyś miałam tak. Że kupowałam produkty i one były jakoś dziwnie odseparowane od abstrakcyjnego pojęcia marki, i nigdy ten świat mnie nawet nie dotykał. To jest bardzo dziwne, że kupowałam bezmyślnie jakiś produkt, bo były gdzieś polecane, nie myśląc o tym, czy w ogóle, czy odpowiada mi wspieranie tej marki, czy moje pieniądze powinny pójść tam, moje zarobione pieniądze. Więc warto, warto zastanowić się nad tym, czy branding marki Ci odpowiada? Czy odpowiada Ci filozofia i misja marki, którą obiecują, że chcą speł spełniać? Jak ważne są dla Ciebie składniki, ich jakość, ich pochodzenie, e, opakowania? Co jest dla Ciebie ważne w opakowaniach? Czy, czy w ogóle marka jest dla Ciebie ważna, prestiżowa? Czy historia marki Cię inspiruje? Czy chcesz ich wspierać? Czy chcesz finansowo... Czy chcesz, żeby Twoje pieniądze właśnie wylądowały u... Tych ludzi. Więc warto pamiętać o tym, że za każdą marką stoją ludzie i warto też się zastanowić, czy chcemy, żeby nasze pieniądze wspierały właśnie tych ludzi. Czy wierzymy w. Klejmy marki, misje marki, filozofie, już się powtarzam, ale wiecie o co chodzi. Ten punkt jest dla mnie tak bardzo ważny, bo dzięki niemu jestem w stanie w tym gąszczu się jakoś połapać, znaleźć kilka marek, których ufam, którym ufam do końca i w tym właśnie takim nawiasie potem operować dalej i głębiej. I ostatni punkt, ale wcale nie, nie najważniejszy, pod, pod, podwójne zaprzeczenie to określić, jaki się ma typ cery. No i wiek. Wieki teraz zazwy zazwyczaj idą w parze, i dzięki temu jesteście w stanie już kupować produkty właśnie idealnie dobrane już dla siebie, od marek, którym ufacie, za budżety, które, które są świadome i wspierać właśnie swoją filozofię, kształcić się w temacie. I to, to, to by było na tyle z moich rad. i Dodam jeszcze tylko na koniec, że. Można też mówić, że dobra pielęgnacja to jest nic w sumie takiego istotnego, ale jest, chciałabym spojrzeć na to trochę inaczej i wydaje mi się, że zaszczepienie takiego, takiego ziarenka pasji w kimś, bo być może jest tak, że przez świadomy proces wybierania nowych kosmetyków yy, jest... Przechodząc przez ten proces zainspirujemy się do tego, żeby się kształcić w tym temacie, co jest, nie, co jest cudowne, bo przecież dzięki właśnie odkryciu takiej pasji możemy... Spędzić potem resztę życia na kształceniu się w tym temacie, na tworzeniu nowych produktów, na odkrywanie przez obserwowanie rynku, na odkrywanie luki w rynku, żeby, żeby zainspirować się do stworzenia czegoś nowego. Więc być może ten temat jest trochę taki błahy dla niektórych. Ja uważam, że jest fantastycznym źródłem inspiracji i pasji i mam nadzieję, że dokonacie bardziej świadomych zakupów następnym razem. I wydaje mi się, że ten film też pomoże Wam. W zrozumieniu mojego kolejnego filmu o mojej naturalnej rutynie pielęgnacji cery, e, pomoże Wam zrozumieć, to jest takim trochę preludium, prefiksem do właśnie tamtego filmu, żeby pomóc zrozumieć, jak dokonałam wyboru w produktach, w które inwestuję i czemu właśnie te, w te produkty inwestuję. Ok, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie. Dajcie jeszcze znać w komentarzach, bo jestem pewna, że macie swoje wskazówki dotyczące lepszych, świadomych zakupów i po prostu podzielcie się nimi. To jest super sprawa, żeby ktoś mógł przeczytać i dowiedzieć się, poznać Wasze sekrety. Nie, nie, nie zradzacie sekretów. okej okay. to wszystko na dziś. Ok, na razie, pa. Odruch.